Asertywność i stawianie granic. Asertywność. Słowo, które często kojarzy się z byciem twardym, może nawet z kłótliwością. A tymczasem asertywność to nic innego, jak umiejętność powiedzenia, to jest moje zdanie, to jest mój wybór, to jest moja granica i zrobienia tego w sposób spokojny, bez agresji, ale też bez poczucia winy. Problem zaczyna się tam, gdzie tej asertywności brakuje. Ile razy zdarzyło ci się zgodzić na coś, choć w środku miałeś ochotę krzyczeć nie? Ile razy powiedziałeś tak, tylko po to, żeby uniknąć konfliktu? Albo ile razy przemilczałaś sprawę, bo bałaś się, że ktoś się obrazi? Właśnie tak wygląda życie bez wyraźnie postawionych granic. Rezygnujemy z własnych potrzeb, żeby zadowolić innych. Na krótką metę daje to ulgę. Nie ma kłótni, nie ma spięcia. Ale na dłuższą metę płacimy wysoką cenę. Rośnie w nas frustracja, poczucie niesprawiedliwości i zmęczenie. A co gorsza, inni uczą się, że mogą nas obciążać, wymagać coraz więcej, bo my i tak się zgodzimy. Asertywność nie jest egoizmem. To zdrowa równowaga pomiędzy szacunkiem dla siebie a szacunkiem dla innych. To świadomość, że moje nie ma taką samą wartość jak czyjeś tak. Jak więc uczyć się asertywności? Po pierwsze, trzeba uświadomić sobie swoje granice. Brzmi to prosto, ale w praktyce wielu z nas nie potrafi jasno określić, co jest dla nas akceptowalne, a co już nie. Dlaczego? Bo od dziecka uczono nas, że trzeba być grzecznym, ustępować, nie sprawiać kłopotów. Z czasem zaczynamy wierzyć, że nasze potrzeby są mniej ważne niż potrzeby innych. I wtedy granice się rozmywają. Dlatego pierwszy krok to zatrzymanie się i zadanie sobie kilku szczerych pytań. W jakich sytuacjach czuję się dobrze, a w jakich pojawia się napięcie? Kiedy moje tak jest naprawdę moim wyborem, a kiedy jest wynikiem presji albo strachu przed odrzuceniem? Czy są momenty, w których czuję złość, choć na zewnątrz udaję, że wszystko w porządku? To właśnie te uczucia, dyskomfort, irytacja, zmęczenie, są sygnałami, że ktoś przekracza nasze granice. Granice nie zawsze są czymś, co definiujemy intelektualnie. Często ciało wie szybciej niż umysł. Kiedy ktoś nas dotyka w sposób, który nam nie odpowiada, odruchowo się cofamy. Kiedy ktoś prosi nas o coś, co nam nie pasuje, a w żołądku czujemy ucisk, to też jest sygnał. Warto słuchać tych sygnałów, bo to nasza wewnętrzna mapa. Wyobraź sobie, że twoje granice to linia wokół ciebie, jak ogrodzenie. To ogrodzenie nie jest murem nie do przebicia, ale raczej płotem z furtką. Możesz kogoś zaprosić, możesz otworzyć, ale to ty decydujesz, kto i kiedy może wejść. Jeśli sam nie wiesz, gdzie przebiega ta linia, inni będą wchodzić bez pytania, zostawiać swoje ślady i wychodzić, kiedy zechcą.
I nie będzie w tym ich winy, bo to ty nie określiłeś, gdzie kończy się ich przestrzeń, a zaczyna twoja. Świadomość granic zaczyna się więc od poznania siebie. To ćwiczenie, które warto zrobić, weź kartkę i zapisz 3 rzeczy, na które absolutnie się nie zgadzasz, w pracy, w relacjach, w rodzinie. Może to być brak szacunku w rozmowie, naruszanie prywatności, albo ciągłe doradzanie, kiedy o to nie prosisz. To są twoje punkty orientacyjne. A potem zapisz 3 rzeczy, które są dla ciebie ważne i które chcesz chronić, na przykład czas na odpoczynek, prawo do własnego zdania, czy przestrzeń dla pasji. Dzięki temu zaczynasz rysować mapę swojego terytorium. Mapę, na której jasno zaznaczasz, tu jest moja przestrzeń, tu jestem ja, a tu zaczynają się inni. I dopiero gdy tę mapę poznasz, możesz oczekiwać, że inni będą ją respektować. Po drugie, zacznij od prostych sytuacji. Wielu ludzi, kiedy myśli o asertywności, od razu wyobraża sobie trudne rozmowy z wymagającym szefem, z rodzicem, który od lat narzuca swoje zdanie, czy z partnerem, który nie rozumie słowa nie. I nic dziwnego, że w takim obrazie asertywność wydaje się czymś ogromnym, niemal nieosiągalnym. Dlatego najważniejsze jest, by zacząć od małych kroków. Asertywność to jak mięsień, trzeba go ćwiczyć stopniowo. Nie podnosisz od razu ciężarów olimpijskich. Zaczynasz od czegoś lżejszego, co buduje twoją siłę. Pierwszym ćwiczeniem mogą być codzienne, drobne sytuacje. Wyobraź sobie, że dzwoni telemarketer i proponuje ci niesamowitą okazję. Zamiast wysłuchiwać wszystkiego do końca i męczyć się z poczuciem winy, powiedz spokojnie: nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany. I odłóż słuchawkę. To jedno krótkie zdanie, ale w twoim mózgu dzieje się coś ważnego. Uczysz się, że masz prawo zakończyć rozmowę, która nie jest dla ciebie. Albo inny przykład. Znajomy proponuje spotkanie, a ty po całym dniu czujesz, że potrzebujesz tylko ciszy i odpoczynku. Zamiast zmuszać się, by wyjść, spróbuj powiedzieć: dziś nie mogę, muszę odpocząć. Umówmy się innym razem. Zauważysz wtedy dwie rzeczy. Po pierwsze, świat się nie zawalił. Po drugie, twój komfort wzrósł, bo postawiłeś siebie na równi z innymi. To właśnie takie małe sytuacje tworzą fundament. Za każdym razem, gdy mówisz nie w drobiazgach, rośnie twoje poczucie, że masz prawo decydować. I co ważne, uczysz się, że odmowa nie musi być agresywna. Nie musisz się tłumaczyć, przepraszać 5 razy ani uśmiechać na siłę. Wystarczy prosty, spokojny komunikat. Te codzienne ćwiczenia mają jeszcze jedną zaletę, pozwalają zobaczyć, że inni wcale nie reagują tak źle, jak się obawiasz. Sprzedawca przyjmie odmowę i zadzwoni do kolejnej osoby. Znajomy zrozumie, że czasem masz inne potrzeby. Świat nie przestaje się kręcić tylko dlatego, że powiedziałeś nie. I to jest kluczowe odkrycie. Twoje nie nie niszczy relacji, nie sprawia, że inni odwracają się plecami.
Wręcz przeciwnie. Dzięki małym krokom uczysz siebie i innych, że twoje granice istnieją i są ważne. A kiedy nadejdzie moment trudniejszej rozmowy, będziesz miał już doświadczenie i pewność, że potrafisz to zrobić. Po trzecie, mów jasno i spokojnie. Wielu ludzi myli asertywność z agresją. Myślą, że żeby ktoś nas usłyszał, trzeba podnieść głos, wyliczyć wszystkie swoje racje i udowodnić, że to my mamy rację. Ale prawda jest inna. Prawdziwa siła kryje się w prostocie i spokoju. Asertywność nie wymaga krzyku, bo nie chodzi w niej o dominację. To nie jest bitwa o to, kto ma głośniejszy głos. Asertywność to komunikat wysłany z przekonaniem, to jest moje zdanie i mam prawo je mieć. Dlatego zamiast rozwlekłych tłumaczeń wystarczy jedno krótkie zdanie. Nie zgadzam się, nie mogę tego zrobić, to dla mnie za dużo. I tyle. Zauważ, że takie zdania nie zawierają agresji, ale też nie ma w nich uległości. To nie jest, przepraszam, że ci odmawiam, ale może innym razem, jeśli się nie obrazisz. To również nie jest, zostaw mnie w spokoju, mam dosyć. Asertywność leży dokładnie pomiędzy tymi skrajnościami. To spokojne, rzeczowe, tak, dla siebie i nie, dla tego, co nam nie służy. Dlaczego prostota jest tak ważna? Bo im więcej tłumaczeń i usprawiedliwień dorzucamy, tym bardziej podświadomie pokazujemy, że sami wątpimy w swoje prawo do odmowy. Każde dodatkowe bo brzmi tak, jakby nasze potrzeby były mniej ważne od potrzeb drugiej osoby. A to nieprawda. Twoje potrzeby mają taką samą wartość jak cudze. W praktyce można to ćwiczyć. Na przykład ktoś pyta cię, pożyczysz mi pieniądze, zamiast plątać się w tłumaczenia. Wiesz, mam wydatki, teraz trochę ciężko. Nie wiem, czy mogę, wystarczy powiedzieć, nie, nie mogę ci pożyczyć. Krótko, spokojnie, bez emocji. I teraz najważniejsze. Po wypowiedzeniu odmowy zapadnie cisza. To najtrudniejszy moment, bo druga strona może próbować naciskać, negocjować, przekonywać. Wtedy pojawia się pokusa, by dodać kolejne wyjaśnienia. Ale właśnie w tej ciszy kryje się twoja siła, wytrzymaj ją. Twoje nie jest pełne i wystarczające. Jasny i spokojny komunikat działa też na drugą stronę. Bo kiedy ktoś słyszy agresję, naturalnie się broni. Kiedy słyszy uległość, zaczyna naciskać jeszcze bardziej. A kiedy słyszy spokojne, stanowcze zdanie, wie, że granica jest wyraźna i nie ma sensu jej przekraczać. Po czwarte, poczuj dyskomfort i mimo to wytrzymaj. Każda odmowa niesie ze sobą emocje. To nie jest łatwe. Powiedzenie nie może wywołać napięcie, a nawet strach. W głowie od razu pojawiają się myśli. Co, jeśli się obrazi? Może pomyśli, że jestem egoistą, a jeśli przez to stracę jego sympatię? I wiesz co? To normalne. Tak działa nasz mózg. Przez setki tysięcy lat przetrwanie zależało od bycia częścią grupy.
Odrzucenie oznaczało samotność, a samotność oznaczała zagrożenie życia. Dlatego dzisiaj, choć żyjemy w zupełnie innych warunkach, wciąż czujemy ten pierwotny lęk, gdy grozi nam konflikt czy sprzeciwienie się komuś bliskiemu. Ale jest jedna ważna różnica. Dzisiaj ten lęk nie jest wyrokiem. To tylko sygnał, że wychodzisz poza swoją strefę komfortu. I właśnie tam zaczyna się zmiana. Wyobraź sobie, że ćwiczysz mięsień. Kiedy podnosisz ciężar, czujesz ból i napięcie. To nie oznacza, że robisz coś złego. Wręcz przeciwnie. To znak, że mięsień rośnie. Tak samo jest z asertywnością. Dyskomfort to naturalna część procesu wzmacniania swojej wewnętrznej siły. Dlatego nie chodzi o to, żeby unikać tego napięcia. Chodzi o to, żeby je przyjąć i wytrzymać. Powiedzieć sobie, tak, czuję strach, czuję niepewność i to jest w porządku. Mogę przez to przejść, bo tylko wtedy, gdy nauczysz się wytrzymywać te emocje, odkryjesz, że po drugiej stronie nie ma katastrofy, którą sobie wyobrażałeś. Czy ktoś może się obrazić? Tak, to możliwe, ale jeśli relacja jest zdrowa, to po chwili emocje opadną i zostanie zrozumienie. A jeśli ktoś naprawdę odwróci się od ciebie tylko dlatego, że postawiłeś granice, to odpowiedź na pytanie, czy ta relacja była warta twojego poświęcenia. Najważniejsze, by pamiętać o jednej rzeczy. Twoja wartość nie zależy od tego, czy spełniasz oczekiwania innych. Nie jesteś mniej wart tylko dlatego, że ktoś się rozczarował. Twoja wartość jest stała, niezależna od cudzych humorów czy ocen. I kiedy to sobie uświadomisz, lęk przed odmową zacznie tracić swoją moc. Dyskomfort zostanie, ale stanie się znakiem, że jesteś na dobrej drodze, że uczysz się wybierać siebie, zamiast zawsze wybierać cudze oczekiwania. I wreszcie, pamiętaj, że asertywność to proces. To nie jest jedna decyzja, tylko codzienna praktyka. Czasem się uda, czasem powiesz tak, wbrew sobie. I to też jest część nauki. Najważniejsze, by wracać do świadomości. Moje granice są ważne. Bo prawdziwa asertywność nie polega na tym, że zawsze mówimy nie. Chodzi o to, żeby nasze tak było szczere, a nasze nie odważne. Dzięki temu relacje stają się zdrowsze, bo opierają się na autentyczności, a nie na udawaniu. Asertywność to sposób na odzyskanie wolności. Wolności do bycia sobą, bez lęku, bez poczucia winy. Bo jeśli nie postawimy granic, ktoś inny zrobi to za nas.